Fragmenty dla zachęty.
Początek. Kamienica, w której mieszka kot Dzbanek, jest nieduża, dwupiętrowa i każde piętro zajmuje inna rodzina. Do tego dochodzi jeszcze piwnica i niziutkie poddasze. W piwnicy pomieszkują jedynie dwa pająki, Fryderyk i Alfred, bardzo sympatyczne stworzenia, a czasami też zatrzymują się w niej wycieczki duchów z zagranicy. Z kolei poddasze zajęła hałaśliwa rodzinka gołębi. Dzbanek często siada na ostatnim, najwyższym stopniu klatki schodowej, zadziera łepek i patrzy na klapę w suficie. Dochodzą zza niej tupot ptasich nóżek, gruchanie i poświstywanie wiatru. Niestety klapa wygląda na zbyt ciężką, aby dzbanek dał radę ją unieść. Poza tym, aby się do niej dostać, musiałby przytargać tu drabinę z piwnicy. Niełatwe zadanie dla kota. Oczywiście Fryderyk i Alfred z pewnością ruszyliby z pomocą, bo to bardzo uczynne pająki. Mają jednak już swoje lata. Nie, nie, szkoda ich zdrowia. A gdyby przekonać któregoś z dwunożnych mieszkańców kamienicy? Najłatwiej poszłoby z dziećmi. Dzieci dzbanka rozumieją. Lecz trudno oczekiwać, że trzyletni Julek z pięcioletnim Tomkiem wymkną się niepostrzeżenie spod troskliwych skrzydeł mamy i ruszą do piwnicy. Z kolei dziewięcioletnia Agatka jest jeszcze w szkole. Szkoda. Na dorosłych nie ma co liczyć. Nie rozumieją kociej mowy nic a nic. Gdy dzbanek ostatnio mówił panu Marianowi, że rynna jest zatkana liśćmi, pan Marian zachichotał, poklepał się po brzuchu i zapytał: no co, zgłodniało kocisko? A gdy dzbanek chciał przekazać pani Darii informację, że zepsuł się kaloryfer, pani Daria otworzyła drzwi i powiedziała: proszę, proszę, rób siusiu. I jakby całe życie dzbanka kręciło się wokół jedzenia i kuwety. Pozostali jeszcze pani Grażyna i pan Rafał z pierwszego piętra, ale o tej porze pewnie są w pracy. A pan Grzegorz, bajkopisarz z drugiego? Dzbanek przeniósł wzrok z klapy w suficie na drzwi mieszkania numer 4. Tak, bajkopisarz to dobry pomysł. Po pierwsze, pracuje zwykle w domu, a po drugie jest odrobinę dziecinny, dzięki czemu można się z nim od biedy dogadać. Pytanie tylko, jak go oderwać od komputera. Okazało się to prostsze, niż dzbanek przypuszczał.
Dzbaniu, z nieba mi spadasz! Wrzasnął pan Grzegorz, ledwie dzbanek drapnął w drzwi. Muszę napisać bajkę kryminalną na dzisiaj. Redakcja wydzwania co chwilę z pytaniem, kiedy dostanie tekst. Zanim dzbanek zdążył choć pisnąć, pan Grzegorz chwycił go, zaniósł do gabinetu i posadził na biurku. No dalej, zawołał, siadając przy komputerze. Opowiadaj, będziesz moją włochatą muzą. Miau? Zdziwił się dzbanek. Wiem, wiem, najgorzej jest zacząć, gorączkował się pan Grzegorz. Pierwsze zdanie przychodzi zawsze z trudem, ale wyduś je z siebie, spróbuj. Najwyżej poprawimy je i zaczniemy od nowa. Miau, westchnął dzbanek. Może być, pochwalił pan Grzegorz, a potem zaczął pisać. Gangster gołąb przyczaił się na szczycie drapacza chmur, czekając, aż detektyw dzban zniknie z pola widzenia. Dzbanek pokręcił z rezygnacją łebkiem. Proszę, bajkopisarz, a też niewiele rozumie.